Siema, witam po raz kolejny na moim kanale. Tym razem zaczynamy wcześniej. Yy, Gala Cage Warriors sto trzydzieści cztery w Londynie. To jest pierwsza gala poza tą dzisiejszą, która będzie w nocy Cage Fury, którą ja biorę pod lupę. Oczywiście tamtą też wziąłem pod lupę, ale no musiałem z czegoś zrezygnować, a byty postawione już po dobrych kursach. Także yy, dobry rozkład jazdy mamy na nadchodzący weekend, bo mamy P F L Challengers, no i oczywiście w sobotę K S W i U F C, więc będzie co grać na pewno tutaj Cage Warriors sto trzydzieści cztery w piątek. Ciekawa gala, siedem pojedynków, bardzo się wykrzaczyła ta karta, bo sporo fajnych tutaj zestawień mieliśmy i tutaj powypadali pojedynczy zawodnicy, takie połatane niektóre zestawienia. Mamy również akcent polski na tej karcie w postaci Łukasza Kopery, także polecam oglądać i no i co, zapraszam do oglądania. Pierwsze zestawienie, które ja wziąłem pod lupę, zrezygnowałem z tego pierwszego starcia e, muszych, bo nie znam tych gości i też ci obaj zawodnicy tam wchodzili, z tego co sobie przypominam, e, po jakichś takich dłuższych przerwach, więc ja tego nie tykam. E, pierwszy pojedynek to jest Aidan James kontra Kingsley Crawford z kategorii koguciej. Bardzo dobre zestawienie e, sportowo, powiedziałbym, według mnie nawet chyba najciekawsze, jeśli chodzi o tą kartę walk. Aidan James to jest zawodnik, który mm, związany był ostatnio z federacją Brave, stoczył tam pięć pojedynków, wygrał trzy. Ma w rekordzie Franza Mlambo, mistrza Fenu, w kategorii koguciej poddał zawodnika z R P A w pierwszej rundzie duszeniem, z tego co pamiętam jakimś. Dwie porażki, Cameron Els, zawodnik U F C, nie oglądałem tego pojedynku, oglądałem ten pojedynek bardzo dobrze, stawiałem nawet na Aidana Jamesa w pojedynku z Kuchedzim, tam był gruby wałek w pojedynku z zawodnikiem z Bahrajnu, naprawdę gruby, gruby wałek tutaj przewałowali, dlatego też mam mega mieszane uczucia co do Brave, bo, bo yy, oni tam mocno faworyzują swoich, no ale dobra, mniejsza z tym, już w tej chwili Aidan James wrócił tutaj do Anglii po no w sumie tutaj to już druga jego walka była na ojczystej ziemi, poddał w drugiej rundzie Filipe Roacha, zawodnika, który bił się na U F C Worldwide chyba o pas, nawet pamiętam. Poddał, znaczy nie, po tak, tutaj w, w trójkącie z łokciami go zdemolował wtedy Aidan James, miał zakontraktowaną, zakontraktowaną walkę na grudzień ubiegły rok, nie doszło do tego pojedynku z Włochem Tanio Pagliarico. Kingsley Crawford siedem trzy, zawodnik nowy przez większość kariery tutaj związany jest z organizacją Cage Warriors. Cage Warriors stoczył osiem pojedynków, Kingsley Crawford wygrał pięć. Wykoleił mi tutaj kiedyś ten kupon, to były początki pandemii, poddał tam Luisa Monarcha, będąc Sporym underdogiem wtedy, z tego co, no nie takim sporym, bo tam gdzieś koło dwa pięćdziesiąt było na niego, z tego co sobie przypominam. Potem porażka z Benem Ellisem, która mnie troszeczkę utwierdziła w pewnych kwestiach co do tego zawodnika, jednak Kingsley Crawford wrócił tutaj w dobrym stylu w ubiegłym roku, dwa zwycięstwa Adam Wilson, no i największe zwycięstwo chyba w karierze Liam Gittins na pełnym dystansie po wyrównanym pojedynku tam. To był grudzień ubiegłego roku. Pierwszy akcent to mamy rewanż. Obaj zawodnicy mierzyli się już ze sobą w dwa tysiące siedemnastym roku na amatorstwie. Wtedy Aidan James wygrał na pełnym dystansie trzy razy trzy z Crawfordem i przeszedł na zawodowstwo. Yy, ogólnie Aidan James no naprawdę ciekawy, bardzo ciekawy zawodnik bym powiedział. dwadzieścia siedem lat, świetne warunki fizyczne na tą kategorię kogucią, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. Crawford yy, jest sporo niższy, ale ten zasięg też ma kosmiczny na tą kategorię. No to są goście w ogóle sto osiemdziesiąt osiem w tej kategorii to jest coś niesamowitego. No i co? Sedno tego pojedynku to mamy w tej chwili faworyta Aidan James w, w okolicach jeden pięćdziesiąt dziewięć. Spadek z dwa dziewięćdziesiąt, ja się przyznam, pochwalę, złapałem to po dwa czterdzieści dwa wczoraj, zresztą podawałem ten typ w swoich kręgach. Można, znaczy tak, w większości polskich bookmacherów mamy kursy mocno faworyzujące Aidana Jamesa, nawet u jednego booka widziałem jeden trzydzieści osiem, ale są też bookmacherzy, którzy zaspali, więc jak dobrze poszukacie, to tutaj możecie to jeszcze zagrać po bardzo rozsądnym kursie. A dla mnie faworytem tutaj w tym pojedynku jest, znaczy i bardziej, bardziej sceptycznie podchodzę do tego, bo na Crawford mi wykoleił już kupon, a ja mam takich zawodników zawsze na tej czarnej liście, jednak sześćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu dla mnie faworytem w tym pojedynku jest Aidan James. Ważenia jeszcze nie było, ważenie prawdopodobnie jutro. Cage Warriors nie wypuszcza filmiku z ważenia, ale są zdjęcia zazwyczaj, gdzieś tam można poszukać, także polecam sobie, znaczy tak, na pewno jutro też będzie ubite. Nie będę mówił, jaki to jest bookmacher, bo nie chcę tutaj nikomu robić reklamy, ale jak poszukacie dość dobrze, to, to sobie znajdziecie yy, po dobrej linii jeszcze ten, ten bet. Yy, można próbować. Ja myślę o surebecie, jeszcze się zastanawiam, ale, ale chyba raczej nie będę już kusił losu, bo już kasa włożona jest w Jamesa, więc, więc co ma być, to będzie. Tak jak mówię, dla mnie faworytem jest no nie tyle minimalnym, co wyraźnym Aidan James, jednak się obaj panowie znają. Aidan James już się wykazał, tutaj nie ukrywajmy, że ma bardzo mocne skalpy wobec Franz Mlambo. Z Kuchejim wygrał, no ja to uznaję jako zwycięstwo. Dla mnie sportowo to jest zawodnik, który był lepszy w tamtym pojedynku, a Hamza bił się ostatnio o pas. Oczywiście sprawił, sprawił problem Bra-, Bradowi Katonie, z tego co sobie przypominam. Aidan James podpisany też ma kontrakt na kilka walk, Jest pewny siebie mocno, też myśli o pasie, ale oczywiście nie wybiegałbym tak mocno w przyszłość. No tutaj kto złapie po tym dobrym kursie, to, to warto wjeżdżać, myślę, w ten bet. Także, a już ci underdogowie w zeszłym tygodniu dali no dobrze zarobić, nie tylko mi, więc, więc polecam się zastanowić. Starcie walijsko-angielskie Ben Ellis kontra Nick Bagley w kategorii piórkowej. Ben Ellis, można powiedzieć śmiało, że to jest no, produkt Cage Warriors, bo to jest chłop, który osiem walk tutaj na amatorstwie stoczył, bił się na Cage Warriors już pięć razy na amatorstwie i cztery pojedynki na zawodowstwie tego zawodnika. To jest były mistrz właśnie amatorski Cage Warriors w kategorii lekkiej. Ciekawa postać, właśnie tutaj wspomniany Crawford, świetny występ tam Bena Ellisa, naprawdę jak na gościa, który był dużo mniej doświadczony, wypadł, nie powiem, że rewelacyjnie, ale jednak bardzo dobry zawodnik to jest, nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Nick Bagley dwa zero, on jedną walkę na Cage Warriors stoczył, poddał w drugiej rundzie Scotta Pedersena. Dobry zapaśnik, dobry zawodnik parterowo. Na amatorstwie nie miał jakichś rewelacyjnych sukcesów, ale ma porażkę z Luke'em Santarellim, który jest podpisany przez K S W, miał się bić z Patrykiem Likusem, zremisował też z Lonirem Kavanagiem, który otworzy tą kartę piątkową Cage Warriors sto trzydzieści cztery. Przechodząc po raz kolejny do meritum tutaj tego pojedynku, faworytem na ten moment jest Nick Bagley. I Nick Bagley też był dużym underdogiem, tak jak po, wcześniejsza walka dwa pięćdziesiąt pięć, mamy jeden pięćdziesiąt osiem, sorry, bo nie widzę, <laughs> jestem ślepy. Mm, powiem szczerze, że gdzieś tam po cichu liczę na Ellisa, jednak wydaje mi się, że Bagley tym swoim takim ym, nie tyle parterowym, co jednak przede wszystkim fizycznością i myślę właśnie yy, niezłymi, wydaje mi się, zapasami lepszymi niż ma Ellis. Może to ugrać. Dla mnie to jest walka z kategorii no bet, ja tego nie postawię, bo nie widzę też wartości w tym kursie, o ile tutaj Bagley był po dwa pięćdziesiąt pięć, to można to było łapać. No niestety polscy bukmacherzy mm, zawsze, zawsze z tym opóźnieniem wystawiają te kursy albo rżną od innych, co jest notorycznie w większości bukmacherów, bym powiedział. Ja tego nie postawię osobiście, tego pojedynku. Obaj zawodnicy mają swoje argumenty. Ben Ellis bardzo dobre występy na amatorstwie. Przegrał teraz przez nokaut z Manym Akpanem. Być może był to wypadek przy pracy. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Nick Bagley, Nikita Bagley, bo to jest zawodnik, który pochodzi z Ukrainy. No, powiem szczerze, że yy, no nie postawiłbym tutaj grosza. Dla mnie minimalnie może faworytem jest tutaj Bagley, ale, ale to nie jest pojedynek, który ja osobiście bym zagrał, bo patrząc przez pryzmat, no ja mam gdzieś tam dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w statystykach dość mocno i jeśli chodzi o Cage Warriors, to w walkach takich na scenie brytyjskiej w wielu przypadkach mieliśmy dość łatwe zwycięstwa underdogów, a ten poziom jest na tyle zbliżony, że, że wydaje mi się, że tutaj Zarówno jeden, jak i drugi ma swoje argumenty, więc jeśli miałbym brać, na pewno większy kurs, ale osobiście tego pojedynku nie postawię. Tobias Harila versus Decky McAleenan w kategorii lekkiej. Tobias Harila, zawodnik, który no, został dość niespodziewanie zastopowany w ostatnim pojedynku z Williamem Gomisem, to było w czerwcu ubiegłego roku. Przegrał dość niespodziewanie Harila z, z Francuzem, gdzie tam kursy wchodziły w okolicach jeden trzydzieści, jeśli chodzi o Szweda. Szwed, no można powiedzieć, maszyna do nokautów, w dziewięciu wygranych pojedynkach aż osiem, dobrze mówię, dziewięciu wygranych pojedynkach osiem wygrywał przez nokaut. Więc naprawdę gościu, który ma, no tutaj przez T K O głównie przerwanie lekarskie, jedno zwycięstwo przez splita z Adamem Westlundem na Superior Challenge dwadzieścia jeden. Mm, miał zakontraktowaną walkę zasadniczo, najpierw był Petli, potem był Hendin, spore przetasowania były, McAleenan też miał się bić z Hendinem, z tego co pamiętam. Decky McAleenan, no też postać dosyć y, znana już w, w Cage Warriors, on sporo tych pojedynków w Cage Warriors y, stoczył. Jednak mm, wiele tych pojedynków to były właśnie pojedynki dość przeciętne, jeśli wygrywał to już z kimś kiepskim. Pamiętam, z Ventre stawiałem na McAleenana, remis z Listerem, który też się zapowiadał lepiej moim zdaniem. Porażka przez poddanie ze Stevie McIntoshem. Kursy nie warte gry moim zdaniem zdecydowanie. Z racji tego, że tak Harila no po jeden w tej chwili dwadzieścia dziewięć. Nie widzę wartości kompletnie w tym kursie. Decky McAleenan nie przegrał przez nokaut. On przegrał trzy razy, dwa razy przez decyzję, dwa razy przegrał przez poddanie Irlandczyk. No rozum na pewno tutaj mówi mi, że to Harila najprawdopodobniej to weźmie może przez decyzję, może przed czasem. No ciężko mi powiedzieć, powiem szczerze, bo, bo to są zawodnicy tacy... On fajny rekord ma, ale on tutaj tych skalpów rewelacyjnych nie ma. No jakieś tam ciekawe nazwiska to jest ta trójka tutaj Macedo na Brave'ie, z Westlundem Split, z Aidenem Stefanem wygrał przez nokaut. No i ta porażka z Williamem Gomisem. No jakoś mnie nie napawa tutaj do grania, yy, szczególnie na Szweda po takiej linii, powiem szczerze. No, no ja jestem takim gościem, który raczej stara się, gram takie turbo pewniaki już, jeśli już jestem naprawdę w stu procentach przekonany, a tu kompletnie nie jestem. No jednak rozum podpowiada, że tutaj faworytem siedemdziesiąt do trzydziestu jest Harila z racji tego, że ma lepsze nazwiska w rekordzie, tutaj za McAleenanem e, przemawia na pewno doświadczenie, gabarytowo też chyba e, McAleenan jest wyższy dziesięć centymetrów, no tutaj będzie spory przestrzał, jeśli chodzi o, o warunki fizyczne na korzyść mm, zawodnika z Irlandii, zawodnika z Newry. Co ciekawe, trenującego w Newry, ale no to Newry to jest Irlandia Północna. Nie, nie, dla mnie to jest... Za... Nie, no nie widzę wartości w ogóle w grze na Harile. On może być tutaj dużym pewniakiem, jednak nie takie cuda żeśmy widzieli już na tych galach, także ja tego no nie, nie ruszam na pewno. George Hardwick kontra Łukasz Kopera w catchweighcie do stu sześćdziesięciu jeden funtów. Pierwotnie na tej karcie George Hardwick miał się bić z Danilo Belluardo, chyba opas w kategorii lekkiej. Nie jestem pewny, ale chyba tak.
No w jego miejsce, tutaj w miejsce Włocha wchodzi Łukasz Kopera, George Hardwick, no doświadczony zawodnik, już dosyć, dwie walki dla Bellatora, dwa zwycięstwa, w Cage Warriors stoczył mm, trzy walki, przegrał w debiucie z Madarsem Fleminasem, a to było w kategorii półśredniej, w kategorii lekkiej dwa zwycięstwa Dean Truman, Jakub Dochnal. Miał się bić też tak, o pas chyba z Mehdi Ben Lakdarem, z tego co sobie przypominam, w ubiegłym roku, bo pod koniec jakaś jedna z ostatnich gal Cage Warriors. No jeden z lepszych prospektów, gościu, którego ja bym widział pewnie za niedługo na White Contender Series, no bo tutaj nic innego pewnie albo pas wcześniej i U F C już być może, no nie wiem. A Łukasz Kopera dziesięć sześć, pięć pojedynków w A C A, dwa zwycięstwa, trzy porażki. No odbił się Łukasz Kopera troszeczkę od, od muru. Dwie walki dla A C A wygrane. Łukasz Rajewski przez podanie po dobrym pojedynku, tam Łukasz Kopera zdecydowanie wypadł, ja stawiam na Rajewskiego wtedy. I zwycięstwo z Riszem. No, Risz nie był rywalem najwyższych lotów, rekord miał bardzo dobry. Tutaj taka walka pod Łukasza, tam te kursy też były wtedy bardzo niskie na Polaka. Trzy porażki, Aurel Pirta, też pamiętam, Pirta dał mi dobrze zarobić w tym pojedynku, Henderson, Batista też tutaj, no Adam Batajew, yy, bardzo wysoka półka, jeśli chodzi o Łukasza. Łukasz sobie narzucił troszkę, moim zdaniem, za mocnych rywali, zresztą yy, też tutaj troszeczkę mu fajnie zrobili, yy, ja wiem, że to Fen troszkę inaczej wyglądał wcześniej, ale zrobili mu też sporą krzywdę, Mateusz Rzębecki, Łukaszowi Koperze też, yy, no, oddzielił go troszeczkę właśnie od tych zawodników klasowych od zawodników troszkę słabszych. Mm, Łukasz Kopera nie pokonał nikogo szczególnie mocnego yy, nazwiskowo. Mateusz Głąb chyba to najlepsze zwycięstwo oglądałem. Dobra walka wtedy Łukasza Kopery. Jednak no ja nie lubię stawać przeciwko Polakom, szanuję każdego polskiego zawodnika, ale tutaj yy, nie wydaje mi się, żeby miał duże szanse Kopera z Hardwickiem. jeden dwadzieścia pięć. Yy, Hardwick po lepszym kampie, tutaj Łukasz Kopera w W C A się przygotował do tego pojedynku, yy, no też widać, że pracuje ostro do tego pojedynku, jednak wydaje mi się, że sportowo prawdopodobnie to będzie yy, no jednak na korzyść Hardwicka pojedynek. Mm. Ale nie postawię raczej, no to jeden dwadzieścia pięć to nie jest warty, warty do gry kurs kompletnie, jeśli chodzi o Brytyjczyka. cztery zero na Łukasza Koperę. No może Łukasz zaskoczyć, jednak ja na zdrowy rozum gdzieś tam no nie postawiłbym ani na jednego, ani na drugiego pieniędzy i no dla mnie faworytem w tak osiemdziesiąt pięć do piętnastu jest George Hardwick. Mogę się mylić, trzymam kciuki na pewno za, za Łukasza Koperę, ale no moim tutaj dość zdecydowanym faworytem jest, jest Brytyjczyk i na niego bym prawdopodobnie postawił, gdyby był troszkę większy kurs, ale po takim kursie, gdzie są już sporo niższe chyba kursy też widziałem, yy, nie warte zachodu. Pojedynek Will Currie versus Patrick Vallee w kategorii średniej. No cóż tutaj o tym pojedynku można powiedzieć. Mamy Willa Curry'ego, dwadzieścia sześć lat, sześć dwa. On dwie porażki yy, od, poniósł z rąk no, mega mocnego Christiana Leroya Khana. W pierwszym pojedynku knockout, w drugiej rundzie, potem decyzja, ja stawiałem na Curry'ego w drugim pojedynku, bardzo mocny chłopak. On oczywiście nie ma dobrych zawodników w rekordzie, na amatorstwie pięć wygranych, tutaj na zawodowstwie też widać, że to jest taki gościu, który jest mocno promowany, jeśli chodzi o Cage Warriors. Dostaje tutaj zawodnika z rekordem dwunastu zwycięstw, dwunastu porażek, dwóch remisów. Patrick Vallee, znany z K S W, on bił się z Rafałem Błachutą na jednej z kart yy, bardzo dawno temu, to było K S W dwadzieścia siedem. No gościu, który skakał pomiędzy kategorią półśrednią i kategorią średnią. W ubiegłym roku jedna walka z Szejkiem Kone, przegrał na punkty. Wcześniej też dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące osiemnasty dwie walki, w dwa tysiące szesnastym yy, mamy tutaj yy, walkę z Polakiem Kamilem Lipskim na G M C osiem, wygrał yy, wtedy Francuz. Ale no nie ukrywajmy, ten chłop, ten gościu ma czterdzieści jeden lat, ma bardzo dobre warunki fizyczne tutaj, jak na tą, jak na tą, Boże, jak na tą kategorię. No ogólnie dysponuje bardzo dobrymi warunkami fizycznymi. Jednak ma czterdzieści jeden lat, trenuje sobie gdzieś na Gua-, na Guadelupie, wziął walkę tutaj pewnie za dobre pieniążki. No też kursy mówią same za siebie, bo Will Currie jeden trzynaście w tej chwili, no to jest do, pewniak absolutny, ale ja nie lubię takich kursów, ja tego nie gram, no to mi nic nie daje. Tak naprawdę yy, powiem szczerze, że no tutaj Currie jest mega faworytem, no, to, no tutaj no, nie ma co się rozwodzić na temat tego pojedynku. Mamy gościa piętnaście lat młodszego w sztosie. Yy, zobaczymy, czy wygra to przed czasem Currie, bo jednak yy, Vallee yy, on przegrywał przed czasem, ale sporo tych decyzji tutaj yy, też na swoim koncie jest to z dobrymi nazwiskami, jednak no rzucając, rzucając, patrząc w przeszłość, no to tutaj dwa tysiące czternasty rok, z Bostwickiem dwa tysiące piętnasty, z Kone teraz yy, też w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przegrał na punkty. No zobaczymy, to będzie dobry test dla Curry'ego, czy uda się skończyć tak twardego rywala, yy, ale myślę, że pewnie Currie to weźmie dość łatwo, no tutaj nie wydaje mi się, żeby... No zresztą kurs mówi sam za siebie. No i co, przechodzimy do walki wieczoru, kategoria piórkowa, pojedynek o pas czempiona. Cage Warriors Jordan Vucenic kontra James Hendin. Pojedynek no, angielsko-angielski. Jordan Vucenic pierwotnie na tej karcie miał się bić z Paulem Hughesem, pojedynek rewanżowy. James Hendin najpierw miał się bić ze Steve'em Aimable, potem Tobias Harila. Ostatecznie obaj panowie się zmierzą w walce wieczoru. Jordan Vucenic, sześć kolejnych wygranych, cztery walki wygrane na Cage Warriors, wszystkie, które stoczył dla tej organizacji. W ostatnim pojedynku, no rok czasu nie walczył Vucenic, wygrał przez splita z Morganem Charrier, bardzo dobry występ Jordana Vucenicia, gdzie był underdogiem, z tego co sobie przypominam. No pokazał, że, że jest gościem, który, no myślę, że zakotwiczy pewnie niedługo w U F C, jeśli wygra tą walkę. Być może contender, no też patrząc na to, jakim, po raz kolejny to mówię, patrząc na to, jakim Contender idzie torem, zatrudniając takich zawodników jak Durajew czy jak Nassourdine, takie dwa przypadki, czy Luke Shanks, no to, to tutaj mistrzowie będą pewnie tam trafiać, żeby mieć jakiś tam start już w Stanach. No Vucenic ogólnie jest naprawdę mega, mega mocnym zawodnikiem. Wszystkie walki w Cage Warriors wygrał mm, przez decyzję, trzy splity, co ciekawe, z Hughesem, gdzie Hughes wygrał z Charriere, Vucenic wygrał z Charriere też również y, przez splita, no i mieli się obaj zawodnicy zmierzyć, naprawdę topowe zestawienie. James Hendin sześć jeden tego zawodnika, no oglądałem trochę jego walk też tak, ym, pamiętam walkę z właśnie z Crawfordem. No Hendin mnie jakoś, szczerze mówiąc, yy, kurde, jak to określić, nie, no nie przekonuje mnie jakoś mocno James Hendin. Yy, tym bardziej, że też tutaj bierze walkę w zastępstwie, walkę wieczoru, yy, spory przeskok, chociaż z Hughesem przegrał przez decyzję i też tam yy, z tego, co sobie przypominam, to chyba nie był jakimś ogromnym underdogiem James Hendin, zaraz sobie rzucimy okiem z Paulem Hughesem. No, był tutaj, był, był, był potem yy, zjazd kursów, ale wyrównane były te kursy na początku. No w tej chwili faworytem jest dosyć zdecydowanym Jordan Vucenic. Minimalne wzrosty, ale dla mnie tutaj, patrząc na okoliczności tego pojedynku, to yy, no i na większe doświadczenie na pewnym poziomie, pięciorundówka za nim. Wydaje mi się, że sporym faworytem, tak sześćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu bym postawił na Vucenicia. Osobiście raczej pieniędzy nie postawię, bo już się oduczyłem tego, że tak jak i w boksie zawodowym, tak w M M A te pojedynki często w tych niższych kategoriach pomiędzy Brytyjczykami się kończą różnie. Oj, chyba że mam takiego faworyta jak Aidan James choćby, yy, ale tutaj to będzie dość bliska walka i wygra Vucenic pewnie na punkty. Dzięki za oglądanie. Jeśli Ci się podobało, to oczywiście subskrybuj kanał, możesz też rzucić lajka lub jakiś komentarz, możecie udostępniać yy, też, jeśli Wam się podoba, pokazywać dalej znajomym, bo ciężko tutaj zrobić zasięgi, yy, sporo grup mnie nie wpuszcza, no robię sobie reklamę, jakby nie patrzeć yy, w ich oczach. No i co, prawdopodobnie jutro będzie P F L, jak będę miał dzisiaj czas, żeby przy tym posiedzieć, to tam są cztery walki, więc pójdzie pewnie jak spłatka. No i co, szykuję się na weekend, bo, bo oczywiście K S W U F C w Londynie myślę, że da zarobić dobrze, bo tutaj, tutaj mamy sporo takich klarownych pojedynków, gdzie ja niespodzianek, sensacji nie przewiduję w wielu walkach. No i co, słyszymy się za niedługo, pewnie jutro. Pozdrawiam, siema.